Przemysław Sarosiek, Dzień Dobry Podlaskie i polityczne plotki albo plotki polityczne, w każdym razie P P na pewno, a tutaj obecny ze mną, ze mną Jaś Wędrowniczek krąży między polityką a przedsiębiorczością.
Znowu ja. I najbardziej niezależny dziennikarz Przemysław Sarosiek.
Ach, ale poleciał jad. Nie wiem tylko, czy wazelina, czy jad, trzeba się zdecydować. Dobra, dzisiaj chcemy, proszę Państwa, wziąć na tapetę referendum. Dlaczego? Dlatego, że za chwilę odbędzie się referendum, niezwykle ciekawa kwestia, pierwsze referendum historyczne w województwie podlaskim pod rządami nowej ustawy, referendum w Turośni Kościelnej, gdzie część mieszkańców chce odwołać Grzegorza Jakucia. Do tej pory, według nowej przepisów nowej ustawy, która weszła w życie rok temu, po rocznym takiej karencji, bo przez rok czasu od wyboru nie można było nikogo odwołać, posypały się referendum, w Zabrzu poleciała pani prezydent, został wybrany, <laughs> Platforma straciła miejsce, została wybrana, został wybrany człowiek, który nie jest z właściwej partii, <clears throat> ma niewłaściwe poglądy. Oprócz tego y, przymierzano się do kilku innych, jeszcze w kilku innych miejscach zbierano podpisy i te referenda się odbywały, ale nie od, niedaleko nas, w Janowie Podlaskim, czyli takiej miejscowości położonej na, na granicy, referendum się nie udało, mimo że zebrano podpisy, mimo że y, odbyło się, ono odbyło się dziewiętnastego października, czyli w zasadzie kilka dni temu.
Mhm. Nie udało się.
Pan wójt Karol Michałowski oraz Rada Gminy miały być odwoływane i to referendum się nie udało. Do głosowania poszło, frekwencja wyniosła szesnaście przecinek sześć procent, czyli mówiąc inaczej było, było, ten, było słabo.
Uh.
To ciekawe, w referendum wzięło udział mniej osób niż podpisało się na listach. To jest ciekawostka. No i teraz proste pytanie. Jak twoim zdaniem się skończy to referendum, to białostockie, bo teraz jeszcze do państwa, znaczy podlaskie. Dla, to będę, to powiem do państwa, pytam o Jakucie, ale zacznę mhm.
Podlaskie czy pytasz o Jakucia?
może od tematu właśnie pierwszego związanego z Jakuciem. Nie wiem, czy państwo wiecie, ale również nie wszystkie akcje zbierania podpisów się nie uda, udały. Całkiem niedawno, kilkanaście dni temu, inicjatywa referendalna w mieście Częstochowa ogłosiło, że nie nazbiera podpisów na, za odwołaniem lewicowego prezydenta tego miasta.
Mhm.
Pytanie zatem, czy twoim zdaniem w Turośni Kościelnej, to jest miejscowość, którą, przez którą przejeżdżasz day by day, <clears throat> no, przez, przez miejscowość może nie, przez gminę.
Day by day, ty jak Krzysztof, day by day. Y, tak zwany November.
Dobrze, nie porównuj mnie z Krzysztofem Truskolaskim.
Nie, no to ale też za, za, pojechałeś angielskim, znasz angielski, day by day. Krzysztof też chciał pokazać na ostatnim swoim nagraniu, że też zna angielski w, i powiedział November, tak zwany mamy November.
Wiesz co? Krzysztof, Krzysztof Truskolaski jest jak Krzysztof Truskolaski jest jak kogut. On, on uważa, że słońce wschodzi dlatego, że on pieje.
Pan November. A wiesz, dlaczego o nim wspomniałem? Bo miałem wrażenie, że już nie zaczepisz tego tematu, wiesz, a ty musisz, przecież w każdym odcinku musisz zaczepić temat.
I ty tego, tego zaczepiłeś, więc powiedziałem, że on jest,
Ale to dla ciebie zrobiłem niespodziankę, żebyś, żebyś mógł znowu powiedzieć, a, jednak.
on jest jak, powtórzę, on jest jak kogut, on uważa, że słońce wstaje, bo on pieje. Ale wróćmy do tematu.
<laughs> Dobra.
Proszę cię bardzo, powiedz mi twoim zdaniem, jak się, jak potoczy się temat referendum? Bo to jest, nie ukrywam, to jest chyba najciekawsze wydarzenie w ciągu najbliższych kilkunastu dni, to będzie coś, co się wydarzy.
Tak.
Potem będą wybory w Bielsku.
Ja bym życzył y, panu Grzegorzowi Jakuciowi jak najlepiej. Mam nadzieję, że skończy się dla niego na korzyść.
Dobrze, a dlaczego, dlaczego uważasz twoim zdaniem, znaczy to ty sobie życzysz, jak, ja myślę, jak ty przewidujesz?
Bo ja przewiduję, że się nie odwoła, że się nie uda z, uzyskać właśnie tego minimum, żeby przeprowadzić głosowanie.
Bo?
No bo podpisało się, myślę, że za, za tym referendum jest około, tak oceniam, około ośmiuset może osób.
Tam chyba około tysiąca podpisało się w sumie tam, czy dziewięć, dziewięć.
No, no. I moim zdaniem tylko te osoby pójdą.
Myślisz?
No, ta reszta zostanie w domu.
No ale przecież jak jeździsz, to widzisz te banery, które tam stoją i dwa razy tak, Pol, Polaka znak.
No i co? Panie nie umiały się obronić, moim zdaniem.
A dlaczego twoim zdaniem się nie umie obronić?
No, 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 porozmawialiśmy o argumentach tych pań. No może jeszcze ta debata coś zmieni, ewentualnie być może wtedy ewentualnie panie lepiej wypadną, bo wiem, że organizujesz jakąś debatę, tak?
Tak, organizujemy debatę.
Tak, tak, więc będzie, będzie, będzie debata.
Serdecznie Państwa zapraszam. Tuż przed referendum planujemy tutaj zaprosić obie strony.
Ja powiem tak.
Obie strony się już zgodziły. Jeszcze do ustalenia została data.
Jeśli te, <clears throat> jeśli te panie przyjdą na tą debatę, tak, tak.
Właściwie pani, no bo to, to znaczy powiem tak, pewnie Grzesiek Jakuś nie miałby nic przeciwko temu, żeby przeciwko niemu stanęły pani Iwona i nie pamiętam jak ta druga pani ma na imię.
Dwie na jednego. Drill, drill.
Pani, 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 Dryl, pani Elżbieta chyba, jeśli dobrze pamiętam.
Radna, no drill.
W każdym razie, jeśli, pania, jeśli pani Dryl nie ma na imię Elżbieta, to serdecznie przepraszam, po prostu zapomniałem imienia.
Ja nie wiem, jak ma na imię.
Ja, starszy pan tak ma. Natomiast ja one poprosiłem, żeby to była jedna osoba, jeden na jeden. Ja postaram się być pośrodku i być uczciwy, sprawiedliwy i rozdzielać, zadawać pytania, bo rolą dziennikarza w tym przypadku nie jest wskazywać, czy też zadawać ciosy, tylko zadawać pytania i chciałem, żeby te pytania były, były uczciwie zadawane.
Ja myślę, że będzie knockout.
Kto kogo znokautuje? Chcesz powiedzieć, że Grzesiek to damski bokser?
Ta, e, tak. W tej sytuacji, w tej sytuacji może się tak okazać.
No wiecie, wiecie co?
Będzie knockout. Słuchaj, jestem tego pewny, że to będzie po prostu knockout. Ja dziwię się, jeśli ktokolwiek w ogóle będzie miał odwagę przyjść do debaty tej. Z, ze strony, bo nie mówię o Grzegorzu. Grzegorz przyjdzie na pewno.
Jak ty masz już przegwizdane tam kobiecej części tego elektoratu.
No trudno, no, no słuchaj, no nie potrafiłeś, no te panie nie potrafią się po prostu obronić, a przede wszystkim jest tak dobry gospodarz w Turośni.
W Turośni kościele nie licz na głosy.
No przepraszam, nazwijcie mnie nie, niezależnym <laughs> dziennikarzem, chociaż nim nie jestem.
W życiu cię nie, tak nie nazwę.
No właśnie, ale no po prostu tak dobrego gospodarza się pozbyć, to trzeba być po prostu zwyczajnie coś mieć w piątej klepki brakować, no.
Panie, panie, panie Grzegorzu, proszę państwa, obec, obecny tu Grzegorz, obecny tutaj yy, Grzegorz Kapica właśnie zgłosił akces zapisania się do PiSu. Jest to, jest to, proszę, proszę, no on przecież Jakuć jest w PiSie.
Do, do PiSu? Jest czy był?
No jest.
Jest, tak? A, o.
Więc proszę państwa, yy, właśnie ogłosił, oferta będzie warta, ważna przez dwa tygodnie, za dwa tygodnie złożę ofertę dla Platformy, <laughs> bo będę chciał, żeby mu zdjęli pana.
<laughs> Krzysiu jest wspaniałym gospodarzem.
A teraz, teraz skoro, to nawet dwóch tygodni nie wytrzymało.
<laughs>
dwadzieścia sekund. Dobra, wróćmy do tematu. Słuchaj, ale tak na poważnie. Twoim zdaniem, co takiego zrobił ten Jakuć, że yy, twoim zdaniem zasługuje na to, żeby został?
Dla mnie właśnie, y, zobacz, pierwsze, to nie wyszło akurat, te pole golfowe. Moim zdaniem zasługuje to na to, na, powinno to się tam odbyć, ponieważ ściągnęłoby tam bardzo sporo bogatych ludzi.
Ty masz... Ty chcesz Tadeusza do siebie zaprosić, bo, bo on jest golfistą.
Spoko, tu akurat był dobry plan. Moim zdaniem to akurat był, to, to nie to, że ja mam coś przeciwko Truskolaskim, to po prostu to, jak coś jest dobrego ze strony Platformy, to też trzeba to pochwalić. Nie można być takim,
Pole golfowe twoim zdaniem było dobre.
moim zdaniem tak, tam, tam.
Mm. No dobrze.
Ściągnęłoby moim zdaniem inwestorów i ludzi, którzy chcieliby tutaj w dołki, ale to przecież w golfa grają bardzo bogaci ludzie.
Inwestowaliby w dołki. No, to, czy, czy, czy Cezary Cieślukowski, Tadeusz Truskolaski, sami bogaci ludzie, masz rację.
No właśnie. O Jezu, no też no.
<clears throat> No mów dalej.
No ale moim zdaniem, moim zdaniem by to było z korzyścią.
A Wojciech Strzałkowski wiem, że gra też.
No widzisz, no zobacz, jakie to są postacie. Ehm, moim zdaniem to byłoby z korzyścią dla gminy, nie wyszło.
No dobrze, a mogę zadać ci pytanie?
No.
Robię ci test na bogactwo. Czy ty grasz golfa?
Nie.
To nie jesteś bogaty. Ja też.
No nie, a ja nigdy nie uważałem.
Ja, ja, te, ja też.
Ja godnie żyję, żyję godnie, ale nie czuję się bogaty.
Złote, a skromne, rozumiem.
Nie, no nie przesadzaj, nie. Przy moje oświadczenie majątkowe jest w, jeszcze jako radnego można zajrzeć, no.
Tak jak to było Mercedesa skromny, ale mów dalej.
Mercedesa skromny. Słuchaj, to tak jak kiedyś złapano, po, po, poczekaj, policja, kie, kiedyś był taki program drogówka, kiedyś był taki program drogówka i zatrzymano jakiegoś gościa, jechał S-klasą i mu dano man, mandat pięćset złotych okno, mówi, wiecie co, ale wy już naprawdę przesadzacie, godzina mojej roboty, a takie mandaty stawiać, dajcie spokój.
Mercedes, ale biały, bo, bo, bo biały jest najtańszy. <laughs>
<laughs> No nie, nie, no, tu już jakby pojechałem. Moje oświadczenie majątkowe jest do pobrania w internecie i można zobaczyć i uznać, czy, czy bogaty, czy niebogaty. No. Do Morawieckiego mi jeszcze daleko.
Proszę Państwa, sprawdźcie, spra, spra, sprawdzicie, sprawdzicie, czy on się nadaje na golfistę, czy nie, ale to zobaczymy.
<laughs> No.
Dobra, wracając do tematu. Co jeszcze? Pole, za pole golfowe. No tu się akurat z tobą nie zgadzam.
Mhm.
Co on takiego zrobił ten Jakuć, że, że zasłużył?
Bardzo dobrze zarządza gminą. To bym podsumował. I już. Ale rozmawiałeś z nim wiele razy. Zobacz, jaki to jest kompetentny człowiek. Ty postawić jego do debaty z innymi samorządowcami, to on ich wszystkich by... Yy...
Powiem ci tak, nie będę się wypowiadał na ten temat, ponieważ będę prowadził debatę, nie wypada mi, nie jestem mieszkańcem Turośni Kościelnej.
Mhm. Jedyne, co mu można zarzucić, to faktycznie ten taki styl rozmowy, może, nie wiem, może taki jakby taka dyscyplina, no jest generalnie, stara się może utrzymać dyscyplinę w gminie, może to, tak to odnoszę, może tutaj bardziej komuś coś właśnie takie osobiste.
Czy jeden z jego przeciwników powiedział, że od Pawła Kozioła, to postać z, z Rancza, dodzieli go tylko to, że nie ma, nie ma wąsów, bo to jest tak samo jak on łysy.
Mhm. A nawet zobacz jeszcze jako kolejny argument, nawet odłączenie się od właśnie wodociągów podlaskich. To on zabezpieczył właśnie mieszkańców wodociągów.
Akurat odłączenie się od wodociągów podlaskiej było wyjątkowo rozsądnym rozwiązaniem, bo wodociągi, bo wodociągi podlaskie, wodociągi podlaskie moim zdaniem jak kiedyś padną, a to niestety jest możliwe, to może być sytuacja taka, że faktycznie wszyscy, którzy są jego ich właścicielami, będą musieli tego się zmagać z tego skutkami.
Dokładnie, to właśnie zabezpieczył mieszkańców od tego, że mogą nie mieć dostępu do wody kiedyś w przyszłości. No. Tak.
I decyzja, w tej materii akurat decyzja Jakucia, mimo tego, że mieszkańcy mogą się ze mną nie do końca zgadzać, bo płacą trochę wyższe rachunki, to kiedy przyszłoby co do czego, to zapłaciliby dużo, dużo większe.
Oczywiście.
Ale wróćmy do tematu.
I jeszcze zobacz, zobacz, on poprzednią kadencję nie miał większości w Radzie. Ty znasz takiego, żeby, żeby tak sobie dobrze radzić w zarządzaniu gminie, nie mając większości?
Słuchaj, a jakbym ci... No tak, Tadeusz Truskolaski przez cztery lata w Białymstoku.
No. A no? Ale to ja mówię o tak dobrze zarządzaniu.
Mówię to, mówię, mówię, wiesz co, Trusk...
Tak dobrym zarządzaniu. Tadeusz Truskolaski faktycznie można, jeśli ludzie go oceniają na podstawie rynku Kościuszki, bo tak, ja mam wrażenie, że wszyscy Tadeusza Truskolaskiego oceniają na podstawie rynku Kościuszki.
Znaczy powiem ci tak, po... Słuchaj, nie, nie, ja powiem ci, ja powiem ci, ja powiem ci coś, co, co pewno, pewnie cię zaskoczy.
To jest pięknie wygląda.
Tadeusz Truskolaski jest jednym z lepszych gospodarzy, jeżeli chodzi o województwo w naszym mieście, w naszym, w naszym, w naszym województwie, w naszym regionie.
Mhm.
Problem z Tadeuszem Truskolaskim jest tylko jeden. Nie to, że on jest głupi, bo on głupi jest, to jest mądry człowiek. Nie jest też, nie ma też, nie ma też kwestia, nie jest też problemem jego kwestia arogancji, bo on jest arogancki mniej więcej w tym samym stopniu, co wielu innych włodarzy znam bardziej aroganckich. On ma trzy cechy, które go dyskwalifikują jako, w moich oczach, jako prezydenta, dlatego nie mogę się z nim utożsamiać. Pierwsza rzecz, on jest trochę jak Cezar, jak, przepraszam, cesarze rzymscy, którzy, który w tej chwili koniecznie następcę swego w polityce kreuje swego syna, który jest, i odziedziczył po nim pół inteligencji, a może i ćwierć, tą, którą ma ojciec. I to jest robienie nam na przyszłość w imię miłości ojcowskiej, robienie nam problemu. Nie mówię, że nie wymieniam to w kolejności najważniejszej. Drugiej, Tadeusz Truskolaski uważa, że on się nigdy nie myli. Jeżeli ktoś uważa, że się nie myli, to jeśli się pomyli w rzeczy poważnej, a zdarzało mu się mylić, bo nie ma ludzi nieomylnych, to prowadzi miasto i nas wszystkich na minę. I takich decyzji kilka było, których nas spieprzył. A trzecia sprawa, która w moich oczach dyskwalifikuje go jako włodarza, jest niesłowny. Obiecał, obiecał zbudowanie, obiecał zbudowanie wielu różnych obiektów i jest jak Donald Tusk.
O.
Obiecuje i liczy na ludzką sklerozę. Jak na razie do tej pory się nie przeliczył. Ma też czwartą wadę, którą, o której nie będę, która jest z jednej strony dla jednych uważana jako wada, przez innych jako zaleta, <clears throat> a mianowicie jest wyjątkowo, nazwijmy to, potrafi, stosuje w dużym stopniu korupcję polityczną, kupuje swoich przeciwników albo, albo próbuje ich niszczyć.
A to każdy to.
Dlatego ci mówię, że to przez jednych, dla jednych jest to wada, dla innych zaleta.
To każdy. No.
Ja na przykład nie mogę się na to zdecydować, ponieważ wiem, że skuteczna polityka wymaga takiego działania, dlatego polityka mi się nie podoba, dlatego nigdy nie uprawiałem jej na poważnie. Ponieważ yy, przy wszystkich swoich wadach, a mam ich dużo, ich wymienianie zostawiam moim przeciwnikom, na pewno zaraz się będą tam wypisywali w komentarzach. Nie, tej, tej nie mam. Nie, korupcja polityczna jest rzeczą, którą, na którą się, która nie brzydzi, brzydziła i mam nadzieję, że nie brzydzić będzie. Nie, jak kiedyś miałem ochotę dostać pamiątkową popielniczkę w jednym muzeum i nie było jej do kupienia, bo sklepik był zamknięty, to ktoś mi powiedział, to weź ją rąbnij.
Znaczy w sensie ukradli. Miałem z tym kolosalny problem, parzyła mnie w ręce, nawet ją wziąłem, nosiłem przez pół muzeum, po czym przy, przy wejściu odłożyłem na parapet, bo jakoś tak mnie, było mi głupio.
A ja widzisz, a propos tego, co ty mówisz tutaj o panu prezydencie Białegostoku, mógłbym się tylko zgodzić z tym jednym, to, że oszukał właśnie a propos tego, co powiedziałeś. I moim zdaniem to, że jest, wspomniałeś, że jest mądrym facetem. Ja bym powiedział, że był. Dzisiaj to jest taki Joe Biden w takim mniejszym, mniejsza liga, bo moim zdaniem dzisiaj to już wcale tak nie wygląda.
Znaczy,
Byłem na paru spotkaniach, słuchałem i powiem ci szczerze, generalnie to już nie jest ten sam Truskolaski, który był.
jakbyś od, jak, jakbyś, jakbyś od dwunastu lat miał wokół siebie grono potakiwaczy, ludzi mówiących, jaki jesteś fantastyczny, wspaniały, cudowny oraz syna, który w pierwszym wywiadzie pyta cię, co, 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 jaki sport uprawiasz w wolnym czasie, do faceta, który, którego sukcesem jest to, że nie chodzi o, o z, z wózeczkiem, to bardzo cię przepraszam, ale to...
Dzisiaj to jest właśnie ten dziadulek stary Joe Biden, no. No, no. Znaczy wiesz, tutaj jakby można mówić prześmiewczo, ale, ale, ale taka jest prawda. To nie ten sam Truskolaski, co był kiedyś. Jego czas, <clears throat> najlepsze lata, moim zdaniem minęły. Sam go wiele razy popierałem, uważałem go za jednego z lepszych gospodarzy, ale dzisiaj tego nie powiem. To już jest nie ten wiek.
Ale po, wracając natomiast do tematu. Jedną z rzeczy i a propos referendum, bo to właśnie chciałem ruszyć.
Mhm. Mhm.
Kwestia referendum, kwestia podwyżek. Mówiliśmy, wymienialiśmy kilka różnych nazwisk, ale teraz pojawiło się dwa ciekawe tematy, właściwie trzy, te, trzy, trzy tematy, które są na rzeczy.
Mhm.
Z tego, co zrozumiałem, pojawiło się w Juchnowcu Kościelnym bardzo poważne grono ludzi, które postanowiło y, zorganizować referendum panu y, Marcinowiczowi, on chyba tak się nazywa, Krzysztof, Krzysztof Marcinowicz.
Marcinowicz, no. Mhm.
Tam jest grono ludzi, która jest, no tak powiem, tak, no, jeśli do mnie dotarły te informacje jako do redakcji, znaczy, że oni są już mocno zdeterminowani. Nie wiem, czy już zgłosili inicjatywę referendalną, czy też jeszcze nie, ale wiem, że tam na poważnie idzie w ta, ten, ten ruch w, w stronę zbierania tego, tego referendum. Jak sądzisz, tam się to uda?
Nie wiem, nie, powiem ci, tak nie interesuję się kompletnie jakoś tak tą polityką prowadzoną przez pana Marcin, Marciniewicza, tak?
Marcinowicza.
Marcinowicza, że naprawdę nie umiem ci powiedzieć. Zadałeś pytanie, które kompletnie nie, nie wiem, tak jak tu, gmina Turoś jest jakby ba- bardziej mi bliska, ponieważ jakoś tak się interesuje ta gmina Juchnowiec, też, też by, by jeżdżę czasem, ale no naprawdę, nie, nie powiem ci nic, bo no, no nie za bardzo, nie za bardzo umiem, co nie, lepiej głupot nie gadać, jak się nie wie.
No przez Juchnowiec też jeździsz. Dobra, a teraz drugie pytanie, które, o którym słyszałem, że podobno jest na rzeczy i ponoć zapadła już yy, tak trochę nieoficjalnie.
Chorość?
Nie, wyobraź sobie decyzja dotycząca województwa. Otóż chyba się PiS zebrał na odwagę, albo Konfederacja, albo obie rzeczy zusammen, oba, obie partie zusammen i to ponoć niebawem ma rozpocząć się działanie, procedura w kwestii referendum w województwie podlaskim.
Mhm.
Twoim zdaniem, po pierwsze, czy do tego dojdzie, czy oni się jednak, bo to, to wyjdzie tylko wtedy, jak się dogadają dwie prawicowe duże siły po, po, stron, po prawej stronie sceny politycznej, Konfederacja i, i PiS, i oni w stronę tego referendum pójdą. Po pierwsze pytanie, które mam do ciebie, czy twoim zdaniem się dogadają w tej sprawie akurat konkretnie?
A jesteś przekonany, że Konfederacja i PiS?
A myślisz, że co, Platforma i P S L popełnią samobójstwo?
Nie, no, no wiesz, no to powiem ci, bo to z, z tą Konfederacją to trzeba uważać, po, po której stronie stoją, widzisz.
A ja pytam cię, no dlatego cię pytam o Konfederację, a do...
No. Zobacz, ja, ja jak tylko postawiłem się dla Staśka, wypadł. Dziękujemy panu.
dlatego zostałeś monarchistą.
No widzisz, no to, to także ja bym nie do końca, wy cały czas z tą Konfederacją, że ta Konfederacja to, bo, ale, ale ja słyszę, nawet redaktorzy mówią o redak- redakcjach, że przypisują tą Konfederację do PiSu, a ja kompletnie tak nie uważam.
Dobra, ale ja zada... Ale jakie my cały czas? Ja, ja, postaw... ja postawiłem... Ale ja nic, nie, nie, ja zadałem, posłuchaj uważnie mojego pytania, czy w tej sprawie dogadają się akurat Konfederacja z PiSem a propos sejmiku? I drugie pytanie,
Jeśli się dogadają, to tylko dlatego, że będą widzieli szansę tam dla siebie. Nie dlatego, że będą współpracować z PiSem. Tylko dlatego, że będą widzieli, a dobra, skrócenie kadencji, okej, to postawimy, może nasi wejdą. Ale to nie znaczy, że będą współpracować z PiSem.
ja nie mówię, czy, ja na razie pytanie brzmiało, brzmiało czy się a, a drugie, a drugie pytanie, a drugie pytanie i druga kwestia, kiedy się doga- jeśli się dogadają i wyjdzie na to, że dobra, zbieramy te podpisy, czy oni te podpisy nazbierają i czy to referendum może wyjść?
To jeśli się zrobią, to tylko pod tym kątem, a potem będą, zobaczymy jak to wyjdzie, bo może być tak, że to pójdzie na marne. Mhm, zbieramy. Nazbierają. Nazbierają i referendum może wyjść, bo pokazały pod dane z poparcia Nawrockiego, przecież żeśmy robili analizy, moim zdaniem może wyjść.
Mhm. No dobrze, ale to
Dlatego ja się dziwię, że nadal to się jeszcze nie dzieje. Przecież ja nie dam rady oglądać sesji sejmiku. To nawet, zobacz te sesje sejmiku. Ja oglądam je wszystkie od dechy do dechy, siedzę online nawet na żywo.
tak wygląda masochista.
<laughs> Dobrze.
Nawet, nawet ja nie jestem w stanie obejrzeć ich w całości.
No, no a ja siedzę, widzisz, widzisz, o to chodzi, że pro, mój, mój atut może, atut może problem jest taki, że ja mam czas.
Słuchaj, a mogę cię zatrudnić na sprawozdawcę z tych, z tych sesji sejmiku?
Że ja mam czas. Możesz.
Bo ja przyznaję szczerze, w trosce, w trosce o zdrowie psychiczne stwierdziłem, że nie chcę o tym pisać.
Bo ja mam czas, ty. Nie, a ja widzisz znowu nie da... Tak, w trosce o zdrowie to masz rację. To też powinienem zadbać o swoje zdrowie psychiczne, bo nie dam rady tego słuchać. Nie dam rady. Mimo że jestem, byłem, byłem, byłem bardzo krytyczny w, też względem i, i, i Artura, bo ja zawsze jakby żądałem więcej być może, ale jak, ale jak widzimy zarządzanie, które jest w tej chwili, to tego się po prostu, no naprawdę, tak jak ja bym nigdy nie powiedział, że ja zatęsknię za PiSem.
No mówiłem, że masochista, nie dość, że...
Bo naprawdę, ja nie, nigdy nie, nie, nie jestem w stanie w to wierzyć, że ja mogę powiedzieć takie słowa, ale szanowni państwo, ja dzisiaj naprawdę tęsknię za PiSem.
Grzesiek, Grzesiek, jako były, ja, jako, jako, jako były,
Zmarnowali to, po prostu zaprzepaścili. Durnie.
jako były pisowiec, jako były pisowiec muszę ci powiedzieć, żeby z, dostać się do PiSu, musisz jeszcze bardziej się podlizać.
To są durnie. No. <laughs> A mówisz? Dobra, no to dobra, chłopaki z PiSu, o, chodzi o to, żeby tam po prostu do was się dostać.
Żeby, żebyś, żeby, żebyś tam przyjmie.
To specjalnie to wszystko, to wszystko wam tak się podlizuje, bo ja po prostu fajne chłopaki jesteście, no.
O, sprawa się wydała.
A tak już na poważnie. Naprawdę.
To, to nie było na poważnie? O kurczę, ale mnie nabrałeś.
<laughs> Słuchaj, ale taka jest prawda.
No.
Droga Platformo, przebimbaliście. Jesteście fujarami.
Dobrze, a wracając do...
Taka jest prawda.
To, to, to...
Dostaliście szansę, którą zmarnowaliście.
Ale nie tylko oni są, nie, nie tylko oni są fujarami.
I, i koniec. Koniec. Ja dzisiaj tęsknię za PiSem, za powrotu PiSu do władzy i niestety możecie sobie się śmiać, ale Jakość myślałem, że pokażecie zupełnie inną po prostu.
No dobrze, to ja mam do ciebie jeszcze, i ty się dziwisz, że do ciebie Platforma nie chodzi.
No i dobra, i mam to teraz w nosie po prostu, bo, bo, bo rzeczywiście to, co teraz się dzieje, to nie dam rady oglądać sesji.
Ja mam do ciebie, ja mam do ciebie, ja mam do, ja mam do ciebie, ja mam do ciebie inne pytanie.
Nie dam rady.
Powiedz mi proszę jedną rzecz, na miłość boską. Czy twoim zdaniem, czy w twojej opinii, dlaczego to referendum, y, mm, oni mogą, no, na zbieranie podpisów jestem skłonny wierzyć, wiem, że jest zdyscyplinowane, zdyscyplinowane struktury partyjne, z obu partii zwolenników się iluś tam gdzieś nazbiera przy różnych okazjach, świętach, różnych zdarzeniach, to będzie.
Mhm.
Zresztą podpisów to, to znów nie potrzeba aż tak wiele. PiS jest sprawny, dobry w zbieraniu podpisów, wiele razy to pokazywał i moim zdaniem też to zrobi.
Mhm.
Zwłaszcza, że może mieć tutaj sporo też poparcia na przykład Solidarności, rolnicy mogą się też wkurzyć o wiele rzeczy, niezadowolonych będzie wielu. Ale biorąc pod uwagę, czym zajmują się władze województwa, to jak sądzisz, jakim, w jaką stronę poszedłby PiS czy Konfederacja, żeby zmobilizować swój elektorat, zmobilizować ludzi, żeby na to referendum poszli w sprawie odwołania yy, sejmiku? Bo ja zastanawiam, ja zgadzam się, mam też krytyczne poglądy na temat tego, jak zarządzane jest nasze województwo i nie podoba mi się to, co, co widzę. Nie podoba mi się ten minimalizm wielu różnych rzeczy, ale wiem, że władze województwa to jest w pewnym miejscu, odpowiadają trochę za to, że rządzi ta sama koalicja rządowa. Ale w co uderzyłbyś, na czym byś skoncentrował ty jako Grzegorz Kapica, człowiek, który jest przedsiębiorcą i był politykiem, czy też jest politykiem, teraz właśnie się bawi w dziennikarstwo takie niezależne, powiedzmy obywatelskie.
Właśnie pokazałem, jakie niezależne.
Na, to znaczy, wiesz, znaczy z faktu, że coś się nie podoba, to nie...
<laughs> Nie, no ja, bo ja uważam, że prawda, no prawda musi być prawdą i ja dzisiaj tak uważam, no.
No, no to, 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 okej, ja w tej chwili mówiąc już poważnie, nie kpiąc sobie z ciebie, to, że ktoś ma krytyczne zdanie o kimś, ja na przykład mam krytyczne zdanie o wielu moi, moich byłych kolegach z PiSu i, i nie, nie waham się ich, nie waham się ich wygłaszać.
Tak, tak. Ja też, no, ja też, ja też.
Natomiast mam do ciebie pytanie, na czym byś oparł swój krytycyzm, na czym byś, co, co byłoby twoim głównym zarzutem albo głównymi zarzutami, jakbym cię poprosił o to?
Już ci mówię. Ja bym zadał jedno pytanie. Drodzy mieszkańcy województwa, wymieńcie jedną rzecz, która, którą zawdzięczamy nowemu zarządowi. Jeden pomysł, który został wprowadzony w życie.
Krzysztof Truskolaski jako otwieracz.
Dokładnie. Dzisiaj otwiera się wszystko, wszystkie inicjatywy kończy się i otwiera, zbija się śmietankę, te, które rozpoczęła poprzedni marszałek województwa.
Słuchaj,
Niech pokażą mi mieszkańcy, niech wymienią chociaż jeden projekt, który no zaraz powiedzą otwarcie granicy, bo to też pewnie czu, czują yy, w głębi serca, że gdzieś tam może te referendum być i zrobili, chcą się podlizać dla przedsiębiorców. Przedsiębiorcy, nie dajcie się nabrać, oni i tak was oszukają. I tak was oszukają.
rozbawię cię, rozbawię cię, rozbawię, rozbawię cię inną rzeczą, ale wiesz co,
Granice otworzą, otworzą. Tak, ale to populistycznie, żeby wygrać właśnie, żeby te referendum się nie odbyło.
wiesz co mi się wydaje? Ja wydaje mi się, że jest jedna rzecz, za którą mieszkańcy mogliby głosować jednak za tym, żeby nie odwołać tej rady.
Jaka?
Krzysz...
Musieliby wszystkich zatrudnić w, w swoich instytucjach.
Krzysz... Nie, Krzysztof Truskolaski jest ładniejszy od Kosickiego. Tak twierdzą kobiety.
Ładniejszy?
No tak kobiety mówią, że jest naprawdę, ma, ma, jest, jest...
Z tymi za krótkimi nogawkami?
<laughs> No nie patrzyłem na nogawki.
No przecież, no przecież spójrz, przecież za każde zdjęcie za krótkie ma spodnie. Tym krawcowa źle szyje, czy to taka moda?
Znaczy, ja wiedziałem, że on jest facet w krótkich spodenkach, ale nie wiedziałem, że aż tak, że aż ty zobaczysz spodnie.
W spodniach, w spodniach, nie powiedziałem w spodenkach, ale spójrzcie, no zawsze ma krótkie, za krótkie nogawki. <laughs>
To był argument, to był argument poniżej pasa i to dosłownie.
Nie, no to jest trochę przy...
<laughs>
<laughs>
To był argument poniżej pasa i to dosłownie.
No ale może taka moda dzisiaj, no z tymi krótkimi spodenkami.
Ale ja słyszałem, mówię ci...
No. Ale teraz weź zobacz, gdyby był, nie daj Boże, wojna w Polsce.
A... No.
Wyobrażasz sobie ich z karabinem?
Kogo?
Zapierdziela Krzysiek z za krótkimi nogawkami, te kostki, wy, kostki <laughs> wystają zza pantofli i karabin, ty.
Czy słuchaj, ja przede wszystkim... Nie, ja przede wszystkim młodego nie wyobrażam sobie z karabinem i to nie w trosce o wroga, tylko w trosce o samego siebie. Nie chciałbym go z karabinem. Notabene siebie też bym nie chciał z karabinem, dlatego że jak ja miałbym karabin, to wszyscy wokół mnie byliby mocno zagrożeni przy moich umiejętnościach strzeleckich. No, nie byłbym w stanie strzelić nawet za siebie.
Wiesz, wiesz, że on na mnie mówi, że jestem hejterem wszystkim w Platformie.
No bo jesteś.
No, że jestem hejterem, ty.
No jesteś hejterem, no. Co tu już dałeś, dałeś dzisiaj...
No to teraz, teraz to już, ter, ale hejter mówi, nie, mówi nieprawdę, a ja mi się wydaje, no co, no niech chodzi, no, no, no weź cofnij się w konferencję prasową.
Dałeś... Proszę Państwa, bardzo, bardzo proszę, bardzo proszę, zwróćcie uwagę, proszę Państwa, na, u, uwagę na nogawki Krzysztofa Truskolaskiego i proszę o uwagi w komentarzach.
W jakich Krzysiek chodzi spodniach. <laughs>
Tadeusz, muszę to, temu trzeba oddać, nosi, noga, no, nosi nogawki właściwej długości.
Tadeusz elegancko. Oczywiście. Właściwej długości, tak. Ma dobrego może krawca, no.
No i w przeciwieństwie do Kaczyńskiego ma zawsze czyste garnitury, buty do pary i w ogóle generalnie jest, pod każdym względem jest, jest, jest elegancki, eleg,
No też. O, i też można jaja zrobić. Oczywiście. I krawat dobrze nałożony, nie odwrotnie. <laughs>
elegancki, elegancki mężczyzna. No to już są argumenty na to, że jest liderem pierwszej klasy.
O.
Dobrze, szanowni państwo, proszę bardzo o uwagi, czy waszym zdaniem referendum w Turośni Kościelnej się uda, czy też nie uda. I druga sprawa, czy w województwie odbędzie się to referendum o odwołanie, czy też się go nie odbędzie.
To, to się niech wezmą w końcu za robotę ci, którzy chcą to referendum zrobić, bo to już naprawdę ja niedługo przy, w telewizor będę musiał wyrzucić albo tablet przez okno, bo nie dam rady słuchać Cieślukowskiego, jak y, tę sesję prowadzi. Weźcie wy, zróbcie coś z tym, wprowadźcie z powrotem te mikrofony i niech pokażą ci, którzy nie chcieli głosować za tym, no. Bo to, to co robi Cieślukowski, to jest po prostu żenujące. No.
No tu się akurat zgadzamy.
Pierwsze, co powiem ci tak, gdybym dzisiaj się y, wszedł do sejmiku, pierwsze, co bym zrobił, to bym y, odebrał, przywrócił mikrofony obecnej opozycji, a zabrał Yy, czyli oni nie chcieli mieć mikrofonów, to niech zapierdzielają sobie do, do mównicy. Jak już, już Karola Pileckiego, to z taśmy można puszczać. Tak, komisja pozytywnie wyraziła y, opinię na temat tej uchwały. I to, to, to już, szanowni państwo, drogi, no, no, zabrać.
Po, polec, po, po, polecam, to, polecam, to, polecam tą propozycję dla Cezarego Cieślukowskiego.
Oni nie chcieli, koalicja nie chciała, nie ma mikrofonów, a reszta niech sobie mówi ile chce. No, wolność słowa, kuźwa.
Zapraszam za tydzień na, kole, na kolejny program, a gwarantuję Państwu, będzie się działo.
No.
Ten tu dżentelmen zawsze o to zadba. Tym razem będziemy mówili o granicy i jakie granice przekraczamy.
I teraz, ale tylko obiecaj mi, że już nie będziesz, już nie będziesz mnie wędrownikiem nazywał.
Dobrze. Będę, no. będę, to, będę, będę o tobie mówił, że jesteś stały w poglądach jak, jak Staś Derehajło.
A to komplement, czy to, czy jak to ma być teraz?
Państwa pozdrawiam. Ja nie wiem, jaki masz stosunek do Derehajły.
<laughs> No dobra, dobra, co państwo o tym sądzicie?
To się okaże. Do zobaczenia.
Pozdrawiamy.
Sponsorem programu jest firma Jazbud. Znajdź swoje wymarzone mieszkanie. w w w kropka jazbud kropka p l.
Sponsorem programu jest Modern House, Twój klucz do nieruchomości. Kupno, sprzedaż, wycena i najlepsze kredyty. Wszystko w jednym miejscu. Modern House. Znajdź swój nowy początek już dziś.
E M S. Efektywny trening. Tylko trzydzieści minut. Zrób to dla siebie.
Sponsorem programu jest Szkoła Szachowa Progres. Rafał Greś. Rafał Greś zaprasza na Traugutta cztery.
Biuro rachunkowe nie tylko księgowość. Prawdziwe wsparcie dla Twego biznesu pod nadzorem biegłego rewidenta.
Wspieraj ten kanał na Patronite. Link w opisie filmu.